Witamy z Gdańskiego Lego Store'u. Ja nazywam się Łukasz Górecki. Mówią na mnie Majster. Jestem zwycięzcą polskiej edycji Lego Masters. Jest tu młody człowiek, który chciał mi zadać pytanie.
Klasa czy obciach? Wydawanie 1000 zł na Lego miesięcznie.
1000 zł na Lego miesięcznie wydaje więcej. Pełna klasa.
Klasa czy obciach? Dziewczyna zbudowana z Lego.
Dziewczyna z Lego, wiadomo, najlepsza rzecz.
Klasa czy obciach? Lego Friends.
Lego Friends? Lego Friends to są najlepsze zestawy. To jest architektura.
Absolutne kino.
Absolutne kino? <laughs> Tego się nie spodziewałem. No?
Klasa czy obciach? Wybieranie Lego Star Wars zamiast Lego Ninjago.
Ciężkie pytanie. Lego Ninjago.
No to
To co?
Klasa czy obciach? Kupowanie dziewczynie zestawy kwiatków zamiast kupienia jej żywych kwiatów.
To nie jest żaden obciach. Kupowałbym kwiatki z Lego. Dzięki wielkie.